Cześć, to moja własna piosenka. Jest dla wszystkich. Wszyscy ją mogą oglądać. Chwila. To wszystko, co mam przy sobie, to jest to, to, tamto, to, to i to. Ja jestem tutaj. Ciągle to jest. Miłe panienki. To wszystko jest. Ale, ale było ma miło, fajnie. Dziś tak fajnie. Było bardzo fajnie, ale, ale nie tak miło. A było fajnie. Para, pa, para. Mam dużo gier i jest tak miło. O, jest fajniutko. Jest tak miło, bo ja teraz to wszystko nagrywam. Na to całe żywio, bo to jest to wszystko. Tutaj mam kilka tych rzeczy, a tam jest tamto, tu jest tamto, a ja przy sobie mam nic. Ale, ale, ale było miło. To są panienki takie. Ja mówię, dzięki za to wszystko, ale proszę o subskrypcję, ale musi być to miłe. Jeżeli mi dacie subskrypcję, to może wydam najlepszy odcinek. Naprawdę, jeżeli mi dacie masę subskrypcji, no, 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 no.